Podsumowujemy działalność Powiatowego Urzędu Pracy w Tarnowie w 2013 roku. Ostatnie 12 miesięcy to spore środki przeznaczone m.in. na staże, szkolenia i dotacje na otwarcie własnej działalności gospodarczej.
Sygnalizowany jest może spadek zdecydowany bezrobocia, natomiast dynamika wzrostu zdecydowanie jest mniejsza i ten rok, rok 2013, w porównaniu do roku 2012 zauważalna jest tylko różnica wzrostu 90, niecałe 80, dokładnie 8 osób bezrobotnych. W poprzednich latach, porównując rok do roku, była to różnica ponad 2000.
Natomiast w samym mieście Tarnowie w grudniu 2013 roku nastąpił spadek bezrobocia w liczbie ponad 200 osób w porównaniu do grudnia 2012 roku, co jest dobrym znakiem, który wskazuje na polepszenie sytuacji gospodarczej w regionie. Powiatowy Urząd Pracy w Tarnowie w roku ubiegłym realizował wiele projektów skierowanych do osób bezrobotnych.
W ubiegłym roku oprócz projektów ministerialnych, które opiewały na kwotę około 3 milionów złotych, realizowaliśmy wszystkie zadania z projektu systemowego, który łącznie z Funduszem Pracy opiewał łącznie na kwotę około 28 milionów złotych. Takimi środkami obracaliśmy w roku ubiegłym i z tych środków stworzyliśmy działań w liczbie około 4000, czyli w skład tego wchodziły staże, miejsca interwencyjne, dotacje na rozpoczęcie działalności gospodarczej, wyposażenie stanowisk pracy. To są te podstawowe działania.
Powiatowy Urząd Pracy realizował znaczące dla regionu projekty. Między innymi był partnerem projektu Ekspres do Zatrudnienia, który nadal trwa. W ramach projektu Leonardo da Vinci staże w Niemczech odbyło 30 osób.
Znacząca część osób uczestnicząca w projekcie podjęła potem zatrudnienie na terenie Niemiec, przekonali pracodawców do swojej jakości i zresztą byli tu przedstawiciele tej firmy niemieckiej, która z nami współpracowała i bardzo chwalili sobie uczestników z naszego terenu. Na pewno było to bardzo pożyteczne rzeczy, natomiast nie wiemy, jak to będzie się dalej kształtowało, ponieważ te fundusze zaczynają się gdzieś łączyć, łącznie Leonardo da Vinci z Erasmusem, więc chwilę oczekiwania, czy te akurat obszary będą objęte dalej, będzie można tworzyć staże.